Rower mi pęknął. Siema widzowie, witajcie w odcinku po przerwie, w którym pokażę wam mojego nowego step-upa. Zostaw łapkę w górę. Z nami jest dzisiaj Owsik i Mikołaj.
Siema.
I tutaj jest nasz step-up. No i będziemy dzisiaj na nim skakać. Naprawimy lądowanie, bo to jest taki trochę hip jeszcze, jak widać, się tam skręca. No i potem coś jeszcze zrobimy na tym odcinku, więc miłego oglądania. Yy, dobra widzowie, Owsik przymierza się do tego lotu. Yy, najpierw sobie zjedzie z górki i właśnie mówi, że dzisiaj bardzo chce to skoczyć. Więc... Więc wierzę mu, że to skoczy. Dawaj no, możesz.
No boję się.
Mikołaj, jak oceniasz nasz wytwór?
Osiem.
Osiem. No jest git według mnie. Dawaj. <laughs> Nie psuj wybicia, debilu! Maksiu mówi, że musi się uspokoić, bo zemdleje. Widzicie, jakie emocje wzbudza ta hopa?
Wow.
<laughs> X D! No i co mówiłeś o niedolocie, hopie? <laughs> I co myślisz?
Spoko.
<laughs>
Kur... nic nie zrobiłem.
No hopie.
Oprócz zjazdu.
No. Ej, musimy teraz trochę te ubić to wybicie i możemy skakać.
No, ło.
Polecasz?
Jo.
Polecasz? No ty to teraz lecisz.
Kurwa.
Ty.
O kurde! Ej, gituwa! O kurde! Ej, gituwa! Mikołaj, lecisz to dzisiaj?
Chyba.
Idę, idziemy po łopatę, zreperujemy troszeczkę wybicie. Popatrzcie, już się robią ślady. No i co? No i dalej lecimy ze skakaniem. Widzowie, ja przypominam o zostawieniu łapki w górę, ponieważ yy, no postaraliśmy się zrobić tą hopę. Od razu mieliśmy plan, żeby nagrać z tego odcinek. Yy, nagrałem od...
Bardzo starałem.
Tak, Owsik bardzo starał, w ogóle go nie było. Ale yy, już mieliśmy nagrany odcinek na telefonie, tylko coś się zepsuło i jakość mi strasznie się źle zbuforowała, więc nie było tego odcinka i nagrywamy nowy. Więc zostawcie łapeczkę w górę za nasze poświęcenie. No i co? Oglądajcie dalej. Widzowie, właśnie Mikołaj dostrzegł coś dziwnego w rowerze, kiedy poszedłem po grabie. Patrzcie to. No nie gadaj, opie, że rower mi pęknął. Ej, weź go obróć normalnie. Ja, no to jest pęknięty rower. Hopie, nie widać tego na kamerze. Wam walnę zdjęcie tutaj.
A to jest pęknięty czy z lakier pękł?
Mam nadzieję, że to lakier tylko.
Ale to wida- wygląda jak...
Nie, bo masz czarny lakier, co nie?
No, no, no.
Masz ten.
Ja się śmieję z treków, że pękają, a tutaj Giant. Widzowie, bardzo dobrze, bardzo dobrze Mikołaj to zobaczył, bo ja za miesiąc jadę na Chorwację. Niecały miesiąc. I jakbym miałem plan, żeby tą hopę przelecieć trochę, żeby się tam daleko lecieć. I jakbym tam mi pękła ta rama, albo tu w tym... Dobra, koniec tego gadania, lecimy dalej z odcinkiem. A dokładnie z budową lądowania. Ale widzowie, oczywiście pęknięty rower to jest dla mnie nic. Yy, idziemy pokopać troszeczkę. Yy, musimy ogarnąć to lądowanie, żeby już mój zespawany rower w przyszłości jakiejś, yy, no żeby się tam fajnie skakało. Dobra widzowie, wygląda to coraz lepiej, choć dalej nie jest idealnie. Po prostu chcieliśmy to wyczyścić z tych, tutaj jeszcze z tyłu musimy wyczyścić z tych badylów. No i co, już zaczyna to trochę wyglądać. Zostanie trochę miękkie, na wszelki wypadek. No. No właśnie teraz robimy zjazd i mamy gościa.